Wiewiórki i bobry mówią dzień dobry. Jak macie prawo się domyślać, to wam chciałem przekazać głównie. A za momencik wyjdziemy na kolejną wędrówkę po South Winsborough. Winsborough, już tym razem zeszliśmy w niej troszkę dalej. E, będzie też trzecia, już wiem, oceniłem materiał, wrzuciłem go w program, wiem ile go mam. E, więc też zaproszę was na trzecią wędrówkę. E, być może za tydzień, być może za parę dni. E, no i co? Pędzimy, pędzimy. Materiał do obejrzenia jest, także, także zapraszam, wędrujcie ze mną. Odchodzę od tego autobusu, bo on odjechać nie chce. Ale jak mówiłem, kiedy podjechał, kiedy mnie zagłuszył, teraz powiem to jeszcze raz, pewnie początek wytnę. Charakterystyczny domek z epoki georgiańskiej, prawda? Eee, rozbudowany, zapewne też kiedyś jakaś szkoła, coś rzemiosł, nie mam pojęcia. Eee, dlaczego go wam pokazuję? Tutaj mamy charakterystyczny miks żółtej cegły z kolei i innego rodzaju elewacji. Ona jest z takich kamieni, to się nazywa Ragstone. Eee, to są kamienie, które były kiedyś na dnie morza, osady dawne. Eee, też miałem okazję przy tym kiedyś pracować. W nich są dziesiątki skamieniałych zwierząt w tych fasadach tych domów. Amonity, turbolity, jakieś tam małe ślimaczki, inne rzeczy. Bardzo, bardzo fajna rzecz, bardzo fajna sprawa. Tu z kolei mamy typową zabudowę edwardiańską. To już się cechuje wykorzystaniem pewnych rodzajów prefabrykatów. Ten domek wydaje mi się tysiąc dziewięćset, no po tysiąc dziewięćsetnym roku powstał krótko. E, zabudowa jest lżejsza, te prefabrykaty wykorzystane, cegiełka czerwona, typowy Edward. My natomiast w swojej wędrówce po Winsborough dotarliśmy do, do takiej swoistej wizytówki tej dzielnicy, do windmilla, wiatraka, prawda? On stoi na takim wyższym szczycie, górującym nieco nad okolicą. Generalnie to jest płasko. Tu jest płasko, wyżej Folkestone pojawia się murena czołowa, wzgórza, które powstały w wyniku oddziaływania lodowca na tutejszą, na tutejszą ziemię. Rzut oka dookoła wiatraka, taki króciutki. On jest otoczony przez domki, tak jak wam mówiłem, te charakterystyczne edwardiańskie z okolic roku tysiąc dziewięćsetnego.
Dużo prefabrykatów, pojawia się tynk. Tutaj oni już idą wówczas w prostotę, pewną zabudowy. Odchodzą od tych form takich kwiecistych, wiktoriańsko-gregoriańskich. A windmill sam w sobie w pewnym sensie piękny i majestatyczny. Daty, daty wybudowania tego wiatraka nie znam. Nie wiem, czy to replika, w jakim stopniu replika, co było tutaj wcześniej, trudno mi powiedzieć. Ja tego poszukam gdzieś w informacjach o miasteczku, spróbuję wam o tym opowiedzieć. Natomiast tak na gorąco wygląda to, to w ten sposób. Często, często oni... E, brakuje mi tutaj. Tutaj w Anglii bardzo często brakuje mi informacji takich, jak pojawiają się w Polsce. Jakieś tabliczki z informacją o, o zabytku. Jakieś takie rzeczy. Tutaj mamy informację, że jest windmill, jest e, parking dla odwiedzających. No i generalnie to wszystkie informacje na ten temat. Nie wiem, czy słońce nie rozrabia, na ile widzimy. O, jest jakaś tablica. Jest jakaś tablica, coś może wyczytamy. To jest oczywiście pub. Tu jest oczywiście pub wewnątrz, jeszcze zamknięty. No tak, celebrują sto pięćdziesiąt lat wiatraka. tysiąc osiemset sześćdziesiąty dziewiąty rok został, został postawiony. Także tak to wygląda. A my ruszamy sobie dalej. To już nowe bungalowki dobudowane. Tam mamy jakieś kolejne George lub Edwardy. Wracamy na, na osiedle. Tam wam mam zamiar pokazać jeszcze dwie rzeczy. Jedno mi się powinno udać, z drugą może być kłopot. I to będzie taki nasz począteczek opowieści o Ashford. W komentarzach napiszecie mi, czy, czy chcecie, żebym kontynuował tą formę, czy są chętni na oglądanie tego, ewentualnie co jeszcze byście zobaczyli. Ja może króciutko o planach, tak się będę poruszał tą alejką, żebyście widzieli mniej więcej, jak to wygląda. Tu auta mi nie jeżdżą, jest fajnie, e, więc, więc wykorzystamy to, żeby wam powiedzieć. W mojej okolicy w Kencie znajduje się kilka przepięknych zamków. To jest zamek w Dover, e, Dover Castle, to jest Letts Castle. Przepiękny zamek, śliczny zamek na wodzie. On w ogóle jest fantastyczny, ja na to się nie załapię, żeby wam pokazać w tym roku niestety. Ale tam jest fajny klimat, bo do tego zamku odbywają się baloniarskie zawody Anglii. Z różnych punktów w Anglii startują balony i wszystkie zlatują się do zamku, który jest posadowiony na wyspie.
No i to tworzy, kiedy one przybywają tam, wrażenie takiej niebywałej ażurowości. Te balony unoszące się, wielkie skądinąd konstrukcje unoszące się nad tą wodą, nad bryłą zamku. To wszystko sprawia wrażenie, że on zaczyna szybować. Lustro wody, wyobraźcie sobie, coś niesamowitego. Chciałbym was zabrać do Colchester, jeżeli będzie okazja i finanse mi pozwolą. W Colchester pokazać wam Dockyard, muzeum starej, starej marynarki wojennej brytyjskiej, tej, z której Brytania słynie. Może to być ciekawe przeżycie. Tam też mamy w Deal obok, niedaleko, byłą twierdzę Templariuszy. Ona się pojawia na, na filmie Ostatni Rycerz, Ostatni Templariusz, nie pamiętam. Produkcja hollywoodzka, dosyć znana, dwuczęściowa. Tam bym chciał się z wami udać, udać się z wami z kamerą. Chodzi mi po głowie wizyta z Folkestone. Tam jest też do pokazania kilka ciekawych rzeczy. No i oczywiście ukłon, spe ukłon specjalny w stronę um, Aire. E, zdecydowanie bardzo będę chciał sprawić ci przyjemność, przyjacielu, bo twoja pomoc językowa jest dla mnie nieoceniona. Suportujesz mnie przy tych moich filmikach dzielnie i, i fajnie. E, w zamian będę chciał mm, spełnić twoją prośbę i specjalnie dla twojej żony powstanie jakiś odcineczek z angielskich wiosek. Wybiorę takie najciekawsze, odwiedzę. E, co tam jeszcze jest? Jest jeszcze Rye, e, niesamowite miasteczko twierdza niegdyś, miasteczko portowe. Dziś przepiękne, dziś interesujące. Mm, jest wielka wola, żeby je odwiedzić. No, filmiki będą pojawiały się co jakiś czas. W tej chwili mam troszeczkę problemy finansowe. Z uwagi na chorobę nie zarabiam, więc nie wszystko naraz, ale, ale w miarę możliwości po kolei, po kolei będę odkreślał te punkty programu i pokazywał wam, wam piękno tego Kentu. Najbliższe dwa trzy odcinki będą poświęcone Ashford. E, ono się składa z siedmiu... <coughs> Aj, przepraszam. E, z siedmiu wiosek. Jest bardzo stare. O tym opowiem za biurka. Tak jak mówiłem, będę potrzebował supportu, jakiejś karteczki, bo nie jestem w stanie tego wyklepać z głowy. E, pokażę wam te, te wioski mniej więcej, jak to wygląda. Do dzisiaj pozostałe centra administracyjne, jakieś kościółki w miejscach, gdzie kiedyś były high streety tych wiosek. Przejdziemy się po, po samej starówce Ashford, pokażę wam czołg, który tam, tam sobie drzemie. Mam nadzieję, że was to zainteresuje, że wam, że wam się przyjemnie będzie oglądało te klimaty. A na razie nie będę, nie będę truł już więcej. Wyłączam się i zmierzam do kolejnego punktu opowieści o Winnsboro.
Jeszcze jedno takie osiedle w ramach Winsborough. Tutaj jest ich mnóstwo, naprawdę. One się wszędzie rozsiadają. Są otoczone pasami zieleni. Rusałeczka nam pięknie przysiadła. Jedna, druga. Ale czad. Pasami zieleni. Anglicy naprawdę dbają o te zielone bufory tutaj. O wodę, oczka wodne, jakieś takie inne rzeczy. I wbrew pozorom w tym kraju nie, przynajmniej w moim rejonie, nie ma komarów. Nie ma komarów. Ja straciłem w ogóle, mieszkając tutaj od czternastu lat, odporność na ich ugryzienia. W Polsce spotkanie w czasie wakacyjnych wojaży z bestiami po prostu robi mi dramatyczną krzywdę. Osiedle. Osiedle w głąb. Tak to wygląda sobie mniej więcej u nas w Anglii. U nas w Anglii. W Anglii. No w sumie u nas. U nas piętnaście lat daje prawo do jakichś tam wniosków. Jeżyna, błogosławieństwo i przekleństwo. Wszędzie są ich dziesiątki, ale kiedy ci wchodzą do ogródka walczyć z nimi, to jest coś, coś dramatycznego. Tam stoi taki wysoki komin między drzewami, mam nadzieję, że to widać. Ja wziąłem z sobą tylko sportową kamerkę w tej chwili. Mam problemy z zoomowaniem i, i pokazywaniem tego w lepszy sposób. To kolejna ze szkół. Ten wysoki komin. Szkoła dla chłopców. Na ten raz. Starsze takie budyneczki, jak widzicie. Boys Hall. Stróżówka tej szkoły. Ja z kamerą nie będę pchał się na dziedziniec. Jeszcze rok szkolny się tutaj w Anglii nie skończył. Jeszcze dzieci przez kilka dni chodzą, chodzą, uczęszczają do szkół. I po prostu wejście z kamerą mogłoby się skończyć oskarżeniem o jakąś pedofilię. Oni na tym punkcie są bardzo wyczuleni. Aj. Nie chcę, nie chcę przeginać w tym kierunku. Ale generalnie to taki, taki typowy obrazek. Jeszcze raz przypominam, jesteśmy w pięćdziesięciotysięcznym mieście ponad. Eee, to jest dosyć duża, tętniąca życiem metropolia i zapewniam was, nie jesteśmy na jakichś jej peryferiach.
Idę owszem oboczną uliczką, obok jest bardziej ruchliwa. Odsunąłem się od niej, żeby, żeby dźwięk nam nie przeszkadzał. Przejeżdżających samochodów dźwięk. I tak staram się wam pokazać, jak to tutaj, tutaj ładniej po angielsku wygląda. Enklawy angielskości. Kent generalnie jest bardzo biały. E, nie ma tutaj zbyt wielu kolorowych mieszkańców. No, są oczywiście, bo to w tej chwili jest wszędzie. Natomiast Kent, Kent ciągle zachował ten, ten angielski charakter. Znacznie, znacznie mocniej niż, niż inne miasteczka w okolicy. O, skończył mi się chodnik. Wylazłem w bardzo głupim miejscu, przed samym zakrętem ruchliwej drogi. Ponasłuchuję i przejdę ją szybko. Dobra. Jeszcze rzut oka na uroczą chatkę na zakręcie. Taką mocno uroczą. Zielone tereny dookoła i mkniemy w kolejne fajne miejsce. I w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Kolejny, który będę emitował. Będę emitował, to super brzmi. Będę emitował, ukaże się za dni parę, tak jak wspominałem. On już jest gotowy, leży sobie na półeczce, czeka, aż go opublikuję. Tym razem zabiorę Was w nim na, na bardziej taką gospodarczo-ekonomiczną, do bardziej gospodarczo-ekonomicznej części Ashford. Spróbuję Wam pokazać, jak to wygląda jeszcze z takiego bardziej przemysłowego punktu widzenia, ale otrzemy się tam też o bardzo, bardzo stary zabytek. Zapraszam, w kolejnym odcinku powiem o tym więcej, pokażę więcej. Trzymajcie się, pa!